Zapraszam na prezentację X pięć w naprawdę świetnym stanie. Co wyróżnia ten egzemplarz? Polska dystrybucja, oryginalny udokumentowany przebieg poniżej dwustu tysięcy kilometrów. Całe auto, jak pomierzymy miernikiem, pokazuje równą warstwę lakierniczą do stu mikronów, nie ma żadnej szpachli. Mamy pełną dokumentację. Jeżeli chodzi o historię tego auta, to na końcu tego filmu Wam zaprezentuję. Wizualnie to auto prezentuje się naprawdę świetnie. Uroku dodają piękne alufelgi. Mamy jeszcze jeden komplet, e, z kołami troszeczkę mniejszymi, ale z oponami zimowymi. Pełne oświetlenie L E D z przodu i z tyłu, adaptacyjne reflektory z przodu. Zobaczcie, w jakim stanie jest lakier tego samochodu. Został on przygotowany do sprzedaży w firmie Wyligany kropka p l Auto Detailing Poznań. Została przeprowadzona tak zwana korekta lakieru, czyli poler-, polerowanie oraz zabezpieczenie powłoką sześciomiesięczną i naprawdę ten lakier mimo kilkunastu lak-, lat eksploatacji naprawdę świetnie się prezentuje. Zajrzyjmy do wnętrza, bo tam naprawdę wiele się dzieje i jeżeli chodzi o kolorystykę, i jeżeli chodzi o wyposażenie również. Piękna kolorystyka, tapicerki, jasna skóra. Jak widzicie, fotele elektrycznie regulowane z pamięcią, elektrycznie również regulowana kolumna kierownicza, oczywiście automatyczna skrzynia biegów, nawigacja profesjonal. Jest tutaj naprawdę wiele dodatków, o których więcej powiem oczywiście w treści ogłoszenia. Fotele również są komfortowe, mają możliwość tutaj wysuwania, chowania, e, elementów różnego rodzaju, przestawiania, pompowania. Naprawdę tych opcji, jeżeli chodzi o ustawienie fotela, mamy wiele. Ogromna ilość miejsca z tyłu, jak widzicie tutaj bez problemu pięć osób w tym samochodzie, e, pojedzie wygodnie nawet w jakąś tam dalszą trasę. Dwuetapowo otwierany, e, kufer. Mamy również naprawdę spory bagażnik. Możemy sobie oczywiście ten próg załadunkowy, jak w większości X-ów, zmniejszyć. Także bardzo fajnie, wygodnie tutaj można sobie coś większego nawet do tego samochodu załadować. Klapa, jak widzicie, jest oczywiście automatyczna. Fotel pasażera oczywiście również sterowany elektrycznie. Sami zobaczcie, w jakim stanie w środku to auto się prezentuje. Bardzo chętnie pomożemy w uzyskaniu finansowania na ten samochód. Tak naprawdę nawet bez pierwszej wpłaty na oświadczenie tego samego dnia można wyjechać już autem z finansowaniem. Wydaje mi się, że B M W w jedynym słusznym kolorze, czyli czarnym, ale jest to taki czarny z metalikiem, więc na pewno łatwiejszy będzie w utrzymaniu, jeżeli chodzi o czystość. Słuchajcie, każdy samochód zakupowany u nas dostaje raport Auto D N A, dostaje raport historii z autoryzowanego serwisu, a do tego konkretnie egzemplarza mamy również książkę serwisową, taką dodatkową tutaj, e, z wypisanymi rzeczami, które poprzedni właściciel w tym samochodzie wymieniał. Ja jestem zdania, że fajnie, że coś takiego, e, klient prowadzi, bo często gdzieś tam te naprawy później giną i nie wiadomo tak naprawdę, jak udowodnić, że dana naprawa w ogóle miała miejsce, a większość klientów, którzy nie interesują się motoryzacją, to po prostu o tym zapominają. Ten samochód dodatkowo posiada cyfrowy certyfikat pojazdu, w którym Skompensowaliśmy całą wiedzę, jaką na temat tego samochodu posiadamy. Jest tam raport techniczny z oględzin, z jazdy próbnej, z oględzin na stacji diagnostycznej, cała historia tego samochodu, jeżeli chodzi właśnie o historię serwisową czy o raport Auto D N A. Wszystkie informacje po prostu, które mamy na temat tego samochodu, staraliśmy się przekazać w jednym dokumencie, aby nowy właściciel kupił samochód z pełną wiedzą jego stanu technicznego oraz historii. Jeżeli chcecie otrzymać taki raport, zgłoście się do sprzedawcy, udostępnimy go drogą elektroniczną. Pamiętajcie, że również skupujemy samochody na terenie całej Polski. Bierzemy auta w rozliczeniu, ale również skupujemy za gotówkę. W ten sposób to auto pozyskaliśmy do sprzedaży, więc jeżeli, jeżeli z jakiegoś powodu nie interesuje Was ten X, w co wątpię, bo auto jest naprawdę bardzo fajne, to również za gotówkę możemy Wasz samochód odkupić. Przyjeżdżamy, robimy wyceny online. Jeżeli Wam pasuje, przyjeżdżamy, wypłacamy gotówkę, robimy przelew i auto zabieramy bez szukania dziury w całym, bez e, kilkunastu spotkań nieraz i dziesiątek rozmów telefonicznych. Po prostu przyjeżdżamy, płacimy i samochód zabieramy. To co, widzimy się na oględzinach jeździe próbnej?